Tymi kotletami Cię zaskoczę. Pyszne kotlety z białej kiełbasy nadziewane jajkiem. To będzie hit nie tylko na Wielkanoc, ale równie dobrze sprawdzą się na imprezę czy obiad. Napisz w komentarzu, czy próbowałaś tak wykorzystać białą kiełbasę. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Cebulę kroję w drobną kostkę, a natkę pietruszki siekam bardzo drobno. Na patelni rozgrzewam olej i podsmażam na niej cebulę, aż się zeszkli. Surową białą kiełbasę obieram z osłonki i przekładam ją do miski. Do kiełbasy dodaję przygotowaną wcześniej wystudzoną cebulę oraz natkę pietruszki. Do miski dodaję jajko, przyprawy oraz bułkę tartą. Składniki dokładnie wyrabiam dłonią, aż dobrze się połączą. Ugotowane wcześniej jajka na twardo obieram ze skorupki i odkładam je na bok. Z porcji mięsa formuję kulkę, którą następnie spłaszczam za pomocą dłoni. Na środku mięsnego placka układam przygotowane wcześniej jajko i dokładnie zamykam je w mięsie, sklejając brzegi mięsa ze sobą. Kotlety obtaczam w bułce tartej i smażę na rozgrzanym oleju z obu stron, aż kotlety się zrumienią. Gotowe kotlety odsączam na ręczniku papierowym i podaję z ulubionymi dodatkami. Takie kotlety świetnie sprawdzą się na świątecznym stole, ale równie pysznie będą smakować na codziennym obiedzie. Napisz w komentarzu, jakie dania pojawią się na Twoim świątecznym stole. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!